Ręcznie malowane, tworzone z pasją w szczytnym celu. Tak w skrócie można opisać te przepiękne, ogromne bombki, których licytacja rusza już dzisiaj. Na co zostaną przeznaczone pieniądze z ich sprzedaży?
Zbieramy jak zwykle dla naszych oddziałów szpitalnych, które zajmują się dziećmi. Do tej pory graliśmy dla chirurgii dziecięcej i pediatrii, w tym roku noworodki.
Wszystko, co trafiło na aukcję, zostało przekazane przez sponsorów nieodpłatnie, stojaki, bombki, a nawet opakowania. Istotne jest także to, że każdą z tych wyjątkowych bombek przygotowała inna osoba.
Tak, artyści y, pomalowali, nie powiem, że na zamówienie, bo my nie zamawiamy tego, co będzie na bombce. Y, zamawiamy pracę, y, a że się starają, no to potem widać w efektach, ile pieniędzy zbieramy. Mm, artyści z Jeleniej Góry, z Mysłakowic, z Łomnicy, z Kowar, z Chojnowa i to chyba i ze Szklarskiej Poręby.
Każda edycja jest wyjątkowa, wszystko przez bombki, których ilość jest ograniczona.
Staramy się, żeby nie było ich więcej niż dziesięć. W tym roku jest dziesięć, to jest maksymalna ilość, jaką przeznaczamy na zbycie. Były aukcje, że było pięć, było siedem. Wtedy jest weselej trochę i nie musimy się martwić, że coś zostanie. Sprzedają się wszystkie.
Sprzęt kupiony za pieniądze z licytacji trafi na oddziały dziecięce Jeleniogórskiego Szpitala. Organizatorzy kontaktują się z jego pracownikami, aby dowiedzieć się, co jest im najbardziej potrzebne. W tym roku planowany jest zakup pomp infuzyjnych oraz laktatorów dla oddziału neonatologicznego.
Liczymy, że w tym roku się uda minimum jedna pompa i dwa laktatory. Ale oczywiście nie, nie rezygnujemy z tego, żeby spróbować sięgnąć wyżej.
W poprzednich edycjach udało się zakupić sprzęt za łączną kwotę ponad pięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych. Przypominamy, akcja trwa. Licytować można poprzez komentarze pod postami zamieszczonymi na portalu społecznościowym Facebook. Cena wywoławcza każdej bombki to dwieście pięćdziesiąt złotych. Licytacje będą odbywać się na stronie facebook kropka com ukośnik bombka kropka dwa tysiące dwadzieścia jeden.